Witam serdecznie, z tej strony Domamir. A w dzisiejszym odcinku postaramy udać się do tego miejsca naszego
Tak, tak, nie mam całego dnia.
Wybacz, panie.
o, cieniowiska. Oczywiście pierw sobie zobaczę te księgi, czy mam jakieś, nie mam żadnych nowych, ale widzę na pewno, że mam dużo rzeczy do sprzedania i do rozmontowania, to na pewno.
Zagrać dla ciebie na lutni?
Okej. Nie mogę spać w tym łóżku. W tym też nie mogę, bo należy do kogoś innego. Okej, w tym mogę. Dobra. Mm. Nie mam w sumie za bardzo gdzie przechować przedmioty, więc...
Wybacz, panie. Zagrać dla ciebie na lutni?
Nie, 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 dziękuję, ale... Dobra. No to cóż, wychodzimy stąd. No i z-, e, zaznaczamy sobie z różnych spadaj cieniowisko. I drogie głosu odhaczymy. No i cieniowisko mamy tutaj. No więc chodzimy sobie do cieniowiska. Oczywiście, że jest ciemno. Torch. Awansik rozdać. Do zdrówka sobie dodać, przydałoby się. Do przywołania by się przydało dać cokolwiek. Okej. I tak. Przywołanie chowańca to na pewno się przyda. I schodzimy na dół. Okej, tu mamy jakiś drobny klej na duszę, jakąś miksturkę. Okej, z tym nie mogę zagadać zbytnio. Linia czasu, okej, bierzemy sobie książkę. Tutaj mamy urnę pogrzebową. Zgarniamy z niej wszystko. Losowe dźwignie. Okej. Więc ta i tamta ją aktywują, spoczko. Hmm. Tutaj mamy żelazne drzwi, więc je sobie spróbujemy otworzyć. Aha, pułapka. Tu jest jeszcze jakaś pułapka? Chyba nie. Tak od boku. Okej.
Tu jestem przeciążony, tak. Mikstury. No i siły. Okej, wbiegłem w to sobie. To z... Okej. Tam się świeci. A jak się coś świeci w ruinach, to znaczy, że jest źle. Mamy go. Dekod zjawy. Przez trzydzieści sekund twoja postać wydaje się być widmem. Okej. Tutaj mamy kolejny dekod zjawy. To jest jakaś torba. Zbierzemy wszystko. Dziennik. Rozbiłem obóz zewnątrz kurhanu. To musi być tu. Moje badania wykazują, że musi tu się znajdować grobowiec. Potrzebuję tylko trochę czasu, aby znaleźć szpon. Musi być ukryty gdzieś tutaj. O mało nie doszło dziś do spotkania z tym głupcem Wilhelmem. Niewiele brakowało, żeby dostał się do kurhanu, a do, ale udało mi się go wystraszyć, potrząsając kawałkami garnków w torbie. Ci ludzie pełni są wiary w zabobony. To podsuwa mi pewien pomysł. Po kilku nieudanych próbach udało mi się wreszcie stworzyć odpowiednią miksturę. Jaśnieje wspaniale. Powinienem wyglądać jak jeden z tych duchów, o których mieszkańcy Ivarstead mówią, że nawiedzają kurhan. Wypróbuję ją jutro. Sukces! Mój podstęp zadziałał lepiej niż myślałem. Wystarczyło osnuć się w pobliżu wejścia do kurhanu i machać rękoma. Musiałem się powstrzymać, by nie parsknąć śmiechem, kiedy zmykali. Powinienem mieć ich z głowy do czasu, aż znajdę szpon. Minęło już pół roku, a ja wciąż nie mam pojęcia, gdzie może znajdować się szpon. Zaczynam tracić cierpliwość. Musi gdzieś tu być. Nie mogę zatrudnić nikogo do pomocy. Jestem zdany na własne siły. Nie ma. Nie może tu być. Coś jest nie tak. Pewnie chodzi o mieszkańców Ivarstead. To wszystko ich sprawka. Bawią się ze mną. Chcą odnaleźć komnatę grobową na własną rękę, żeby zgarnąć skarb. Dlaczego? Dlaczego mnie prześladują? Dlaczego mnie po prostu nie zabiją? Jestem... Kim jestem? Mam w głowie zamęt. Nie mogę sobie nic przypomnieć. Czytam swój dziennik, aby wiedzieć, po co tu w ogóle jestem. Czy ten grobowiec to moje miejsce? Czy mam go strzec? Czy mi się staje? Nie wezmą mojego skarbu. Słono zapłacą za swoje zbrodnie. Kto przekroczy ten próg, pozna mój gniew i moją moc. Jestem strażnikiem cieniowiska. Każdy, kto mi się sprzeciwi, zginie. Okej, bierzemy dziennik. Okej. Cyk.
Okej, oczywiście, że ciemno. Tor... Torch poproszę. Okej. Poczekam, aż to się skończy. Dziękuję. Żelazne drzwi. Okej. Czyli znowu to jest... Muszę mieć szpon, a go nie mam niestety, więc lecimy gdzieś indziej. Mm, tędy, tędy, yy, tędy, tamtędy. Tu jest zablokowane. Wystraszyłem. Okej, to więc w dół i to w górę. Nie. Sorry. To w dół. Okej. Jest otwarte. I wracamy. No, wychodzimy. Hop. Okej, ja, ja coś czuję, że... Nie, ja, ja nie wchodzę do tej komnaty. Ja jestem chyba jeszcze za słaby na takie rzeczy. Dobra, hyc, hyc. Dobra, chowaj pan te zaklęcia. Wchodzimy tutaj.
Nie wyglądasz mi na pielgrzyma. Po co zawracać sobie głowę odwiedzaniem Ivarstead?
Nie mamy tu wielu gości. No oczywiście poza tymi, którzy zmierzają do wysok... Pokaż mi to! Nie do wiary. To był tylko wymysł tego Windeliusa? Trudno uwierzyć, że byliśmy tacy głupi. Przynajmniej mogę ci coś dać za zajęcie się nim. Jeśli nie przyjmiesz tego jako zapłaty, uznaj to za podarunek.
Szpon szafirowego smoka.
Jeśli wybierasz się do klasztoru, uważaj.
Kusi mnie, żeby tam
Na dół droga daleka.
pójść, no ale chyba nie. Skoro już tu jestem, to może udam się posprzedawać przedmioty do Białej Grani, także widzimy się za chwilę.
Świeckich?
Dobra, jesteśmy u pijanego łowcy.
Hagrawe? Szyjesz z łuku, co? O, chyba mam coś dla ciebie.
Um, broń, okej, ci mogę posprzedawać parę rzeczy. Yy, to tak, łuk myśliwski może sprzedam. Żelazny sztylet, żelazny topór wojenny. Yy, strój. Lekki pancerz, lekki pancerz, rzemieniowa zbroja, lekki, rzemieniowe, rzemieniowe. Strażnika Białej Grani sprzedam, ciekowana cesarska sprzedam, to zostawię.
Dobra, różne wytrychy mogę, okej. A co mogę u niego kupić? Jakieś łuki, inne bronie? Okej.
Kolejny bardzo zadowolony klient.
Okay. To ja teraz może udam się do Farengara. Dobra, jesteśmy u Farengara, to użyjemy magicznego katalizatoru. Zdejmij zaklęcie. Nie będę ściągał stana, to sobie na pamiątkę. E, mogę z tego ściągnąć. Naucz się. Tak. Oczywiście. Mniejszego giermka, oczywiście. Oczywiście. Przywołanie, oczywiście. Zniszczenie, okej. Okej. O, jestem nagiusieńki. A to spoko. Bo przedmioty. Mm, strój. Rzemieniowe buty, rzemieniowe zbroja. Znaczy porządne. Eee, rzemieniowy hełm też porządny. Dobra. Farengarze.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by... Rozejrzyj się!
Co masz na sprzedaż? Rozejrzyj się. Z ciekawości. Eee, no to księgi na pewno się przyda. Ożywianie zwłok Astronacha ognia, o! Chowańca, pułapka duszy, płomienie, runa błyskawicy, runa mrozu, ognia, spokój, spętany miecz. Okej. Spętany miecz. Topór bojowy na pewno. Atronacha ognia. Czemu by nie? Błyskawica mam, dopowiedź furia, iskry, kamienne ciało, leczenie, lodowy kolec, odmrożenie. Ach, też sobie zakupię, okej. I przede wszystkim, e, czy ty masz to w różnych? Nie. Zwoje, o, drogie są, drogie, cacuszka. Dobra.
Wiesz co? Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
Pytanie, czy ja mogę... E, twórz... A no tak, zaklęcie. To ja bym chciał...
Okej, to. Klejnot duszy. E, przedmiot. Okej.
Porządne zaklęcie. Ucz się dalej, to dopiero początek długiej
Dobra, początek. Trochę zdrowia. Przywołanie. Okej. Król szczurów. O, to jest ciekawe. Oburącz. Okej, to może też sobie weźmiemy.
drogi.
Magiczny katalizator. E, tak, przedmiot. Ja bym chciał na buty sobie coś dać. E, nie wiem co może. Premia do magii, klejnot duszy drobny. Oczywiście. E, naziemieniowy hełm porządny. Wiem, że to jest niewiele, ale zawsze coś. Przywołanie i regeneracji, przedmiot i na co mogę? Nie, no nie mogę na nic zbytnio. Okej. Okay. Przerwij zaklinanie. Okej, teraz zobaczymy, jak to wszystko wygląda w stroju. Okej, zniszczenia. To jest jeden, magia o jeden. No dobra, no niewiele sobie zwiększyłem, ale zawsze coś. Faręgarze, ja chcę skorzystać z labo. Dziękuję.
Pamiętaj, że umysł jest najpotężniejszą zbroją.
Dobra, ja sobie tutaj pokraftuję troszkę. I widzimy się z powrotem na miejscu. Dobra, jesteśmy już tutaj. Kombinacja jaka była. To do góry. Chyba i to na dół. Czy na odwrót? Dobra, otworzone. Eee, szybko, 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 szybko. Tędy? Nie, tędy. Dobra. Dobra, mm, tutaj muszę zakończę. Także wystarczy powiedzieć, ciąg dalszy nastąpi. A co za drzwiami się znajduje, dowiemy się w następnym odcinku.